E, witam Was, byki. To jest dla Was czytanie na marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co się u Was będzie działo. Jakie są wiadomości od Tarota dla byków na miesiąc marzec. Zobaczmy. Sytuacja. Sytuacja. Jak wygląda sytuacja? Ok. Kapłanka. Wyzwanie. Król Pucharów i As Pentakli. Przyczyny. Wieża. Co było w przeszłości? Dziewiątka kijów i dziesiątka mieczy. Co macie w głowie? Eee, paź mieczy. <clears throat> Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Czwórka pucharów. Wy w tej sytuacji. Byki w tej sytuacji. Okej. Jeszcze raz. Za dużo kart. Za dużo. Byki w tej sytuacji. Szóstka pucharów. Co się dzieje dookoła? Śmierć. Czego nie widzisz? Paź pentakli. Potencjalny wynik. Ok, koło fortuny. Dobrze. <clears throat> I pod spodem mamy pustelnika. No dobrze, byki. Zobaczmy, co się dzieje. Jest trochę takiej energii e, przeszłości destrukcyjnej. E, myślę, że jakaś sytuacja dobiegła do jakiegoś swojego maksimum. E, tu mogą również pojawiać się jakieś tajemnice, które ujrzały światło dzienne i teraz jakby w ogóle cały miesiąc jest trochę taki duchowy, sentymentalny. Myślę, powracający również do jakichś przeszłych wydarzeń, do y, wspomnień.
I no wygląda to tak, jakby ktoś rzeczywiście się wymiksował z twojego życia albo wyszły na jaw jakieś naprawdę brudne sprawy, bo otoczenie pokazuje śmierć, więc jest tutaj potrzeba przemiany. Podstawą jest wieża, czyli prawda, coś, co szokujące wydarzenie, które rujnuje jakby stan obecny. No, kapłanka w samym centrum mówi o zgłębianiu jakiejś tajemnicy. E, więc myślę, że no i <laughs> ty zdecydowanie drążysz tajemnicę. Tak jakby główną kartą, mam wrażenie, w tym miesiącu byka jest właśnie ta kapłanka, bo i pod spodem ta energia tego pustelnika, który tak jakby w samotności, obydwie te karty pokazują zgłębianie jakiejś wiedzy w samotności. Um, też czytanie dużo, analizowanie być może jakiegoś z punktu widzenia psychologi-, z psychologicznego punktu widzenia um, jakiegoś, jakichś wydarzeń, które miały miejsce i które spowodowały właśnie takie wycofanie się do tej y, świątyni, tak jakby, tak? No bo kapłanka jest, jest w świątyni, ale ma dostęp do wiedzy e, ukrytej, prawda, zapisanej w księgach, czyli takiej, która nie jest dostępna dla wszystkich. I my, i takie mam wrażenie, że rozpakowujesz sobie, byku, tą wiedzę, tak jakby zawiniątko po zawiniątku, o tym mówi również pustelnik. I wszystko zaczyna się układać. I pamiętam, że w zeszłym miesiącu już miałeś takie czytanie, które bardzo dużo wyjaśnia jakby cały obraz sytuacji, tak jakby powoli się wyjaśnia. Myślę, że jest pewnego rodzaju tutaj kontynuacja. No albo coś się rozpadło, no mamy i czwórkę mieczy, dziesiątkę kijów, więc <clears throat> myślę, że pewna sytuacja, to pokazuje ta przeszłość, dziesiątka mieczy i dziewiątka kijów, prawda? Znowu takie karty, które mówią, że prawda, enough is enough, prawda? Sytuacja do, dobiegła do jakiegoś kulmin-, kulminacyjnego momentu, nie pozwalamy sobie na więcej, coś się musi tutaj zmienić, prawda? Więcej nie bierzemy na te swoje barki. I kapłanka dostrzega szczegóły całej tej sytuacji. Myślę, że wyszło również coś na jaw, co, w, bo to jest twoje otoczenie tak jakby i przyczyna jakby tego mm, głębokiej analizy tej sytuacji. Czyli coś się tutaj rozpada, myślę, że nie w twoim, jakby w twoim środowisku, bo ciebie to dotyczy, ale właśnie jest to środowisko, nie jakby ty. E, znowu śmierć pokazuje ogromną przemianę, e, często trudną, zwłaszcza jak jest wieża, więc jest to coś, co spadło na kogoś tak jakby z nieba, właśnie jak piorun z nieba, nikt nie wie, gdzie piorun strzeli.
E, I, i mogło być to szokujące dla wszystkich, natomiast powoduje to, myślę, Twojego środowiska, jakieś zmuszenie do jakiejś przemiany. Mam wrażenie, że Twoja rola w tej całej sytuacji jest obserwacja. Obserwacja i analiza tej sytuacji i układanie sobie wszystkiego tak jakby w głowie. Więc jest trochę kontynuacja tego, co było w zeszłym miesiącu. E, ale mamy też powrót jakiś do przeszłości, do jakichś sentymentów. Ty wychodzisz tutaj w całej tej sytuacji jako szóstka e, pucharów. I jest to fajna karta przyjacielska, ale szóstka pucharów również mówi o sentymentach, o tych takich dobrych wspomnieniach, które mamy, tak? Może Ci być w całej tej sytuacji szkoda tej osoby, bo macie fajne wspomnienia. Wyzwaniem jest jakiś nowy początek, nowy start, bądź nowa propozycja, która przychodzi od tego króla pucharów. I patrząc właśnie na to, co nadchodzi, mam wrażenie, że mogą być to również przeprosiny, które są Tobie jakby zaoferowane, ponieważ jakby czego nie widzisz w ukryciu, mamy tego pazia e, pentakli. I paź pentakli często mówi o tym, że ktoś chce przeprosić, ale w takiej trochę, można powiedzieć w cudzysłowie, dziecinnej formie, bo na przykład będzie chciał coś nam naprawić albo mm, w czymś nam pomóc. Nie są, nie są to takie, jest to coś małego, coś drobnego. Tak jakby chciał przeprosić, ale najpierw musi zbadać teren, czy w ogóle otworzysz drzwi. <clears throat> Coś w tym rodzaju. I myślę, że jest to coś za małego. Co masz w głowie? No, paź mieczy jest trochę takim szpiegiem. Mówi o podejrzliwości, o badaniu, analizowaniu każdego najdrobniejszego szczegółu, prawda? Również patrzeniu i, i na kogoś z daleka. I jest tutaj pewna forma wycofania się, bo jakby sytuacja do, dobiegła jakby końca. Pokazuje się jak taki, prawda, guz ropny, który, prawda, w końcu przekuł się, tak? W końcu się wylał. I ty trzymasz się od tego z daleka, od tych, mam, mam wrażenie, jakichś brudnych, niefajnych sytuacji, czyichś problemów, ale karty pokazują, że trochę ci jest szkoda tej osoby, tak? Jakby czego ona sobie e, sama tutaj zrobiła, prawda? Jest też sporo takiej analizy, e, dużo takiej mądrości życiowej. Przyglądasz się temu uważnie, ale mam wrażenie, że przyglądasz się temu z daleka. Używasz dużo intelektu i analizy. Być może komunikacja, która tutaj będzie z Twojej strony, może być trochę oschła. Czego nie widzisz a propos tej sytuacji? No, paź, prawda, paź do pazia. Paź pentakli właśnie mówi o tym, że ktoś chciałby złożyć propozycję e, drobną, mm, pomocy albo, prawda, wyjścia na kawę, e, zaproponować coś, zaproponować coś. I czego będziesz doświadczać, prawda? Myślę, że jest to ten król pucharów, to może być osoba znaku wodnego. Albo może być osoba, która jest dosyć tajemnicza, jeżeli chodzi o swoje emocje i nie do końca konkretna. To, ten król pucharów jest taki właśnie, on ten tron ma na wodzie, on dryfuje w różnych kierunkach, prawda? Nie, nie ma takiego zaczepienia w ziemi. On, jego opinie są takie trochę niekonkretne i propozycje. No i właśnie, mamy tą propozycję, ten as pentakli jest czymś nowym, jest jakimś ziarenkiem, które mam wrażenie jest Ci zaoferowane. Patrzysz na to podejrzliwie. Czwórka pucharów mówi o tym, że, prawda, że coś właśnie jest Ci zaproponowane, ale grubo się zastanawiasz, czy w ogóle tak jakby, czy, czy się w ogóle tym zainteresować. Raczej nie, raczej stawiasz sprawę tak raczej na, na nie. No, jak, jaki jest wynik całej tej sytuacji? No, pojawia się koło fortuny i trochę chciałam już przy tych, przy tym rozstawieniu powiedzieć, że jaki jest wynik koło fortuny, czyli nie wiemy. Bo koło fortuny mówi o tym, że o zmianie, o nowym etapie, ale są to takie rzeczy, które wyskakują nie wiadomo skąd i nikt ich nie przewiduje. Bardzo często właśnie koło fortuny, kiedy mi się pojawia w takich, kiedy rozkładam sobie kartę dla siebie, to często zdarza się, że koło fortuny pojawia się, kiedy dostaję jakiś mandat. Jest jakaś policja za rogiem, yy, niespodziewanie, nikt się nie spodziewa yy, właśnie, że tam akurat będą stali. Bardzo często miałam właśnie sytuację, że właśnie koło fortuny, czyli mandat, tak? Wtedy muszę uważać yy, i bardzo ostrożnie jeździć. Także są to takie wydarzenia, że nie wiadomo skąd, nikt tego nie zaplanował. Rzeczy, które zmieniają jakby sytuację diametralnie i są bardzo takie niezależne od nas. I prawda, chociażby nie wiem, jakbyśmy uważali, czy kierowali się w jakąś stronę, koło fortuny zrobi tak, jak będzie chciało. I, bo jest to siła kosmiczna. Okej, coś nam tu chciało wypaść. As pucharów, czyli nowe. Czyli to. Mam wrażenie, <clears throat> bo tak, ty wyglądasz troszkę, jakbyś siedział z boku, byku, tego wszystkiego i obserwował. Nie za bardzo chcesz się kontaktować, trzymasz się tak jakby trochę z daleka. Wiesz, że propozycja jest do ciebie wysłana, ale po nią nie sięgasz. Koło fortuny mówi, że coś się wydarzy, będzie jakaś zmiana, właśnie, bo jest ten as pucharów i albo jest to zupełnie nowa propozycja, Kogoś sympatycznego, kogoś, kto może być przyjacielem. Bo koło fortuny mówi o tym, że życie zmieni się w mgnieniu oka, e, pójdzie na inne tory. Więc albo jest to nowa propozycja, na którą się skusisz, bądź są to przeprosiny czegoś w przeszłości. Jaka jest rada? W każdym bądź razie, no, koło fortuny mówi, że wszystko się zmieni. As pucharów no, jest kartą miłości i to może być wyznanie miłosne, tak, z którym, prawda, do którego będziesz musiał się odnieść. Prawda? Koło fortuny mówi, mówi, że nie będziesz się tego spodziewać, tak? Niby to gdzieś tam jest, ale nie widzisz tej propozycji tak jakby. Jaka jest rada dla byka? Jaka jest rada? Dwójka mieczy, ok, czyli niespodziewanie trzeba będzie podjąć decyzję. I rycerz pucharów, prawda? Czyli rycerz pucharów przynosi to miłosne wyznanie. I <laughs> fajnie jest ta karta pokazana, bo ona pokazuje, że ktoś może stanąć u twoich drzwi, prawda? I, i ty otworzysz i będzie trzeba zadecydować, czy wpuścić kogoś do środka, czy trzasnąć tymi drzwiami, tak? Będzie to dosyć zaskakujące dla ciebie. O tym mówi też koło fortuny, prawda? No dobrze, byki. Myślę, że to wszystko. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.